Cześć, dzień dobry, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, bardzo miło na moim kanale, z tej strony Ziutek i witam was na serii Sąsiady z moim sąsiadem, który się rozłożył tam jak żaba na liściu w tym moim zetorze.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
A tobie to tam nie za wygodnie, dziadu jeden?
No nie, czteropaka mnie brakuje tu. Na pole masz mnie przywieźć, nic mnie to nie interesuje. Nie będzie czteropaka, nie będzie koszenia. A kombajn, a, ko- a kombajn mam jedyny w całej wiosce.
To, ta, hm, wróćmy do pierwszego odcinka, kiedy mówi, że jeszcze dwóch gospodarzy z kombajnami, a taki szczegół. <laughs>
Ale wszystkie zepsute.
Ta, to, hmm, ciekawe dlaczego.
<laughs>
A kto wrzuca do, do ten zboża im kurna te rurki?
No razem żeśmy wrzucali, no. Bo powiedziałeś, że, bo powiedziałeś, że będziemy oporowo na usługi jeździć i że będziemy się dzielić.
Ta, ty...
No to, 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 to twój pomysł był. Ja się za...
Ja pierdzielę w ogóle, jak coś to... Ja, sąsiad, nieważne dlaczego ty lewitujesz na tym siedzonku. Ty jak weź tą rękę, ty, bo ja...
Ja po prostu, ja, ja po prostu nie, nie dotykam y, tyłkiem siedzenia, bo się boję, że się wbije mi, y, no.
Ja pier... Wy, wy widzicie, jakie on sandały ma, jakie on skiety tutaj? Sandały normalnie, kurna, no typowy Janusz, nie?
Kapi.
Dosłownie. I to jeszcze takie chyba...
No, ciepło jest czterdzieści stopni żniwa, środek żniwa, ty mi jeszcze gadasz.
Ja pierdzielę.
Dobra, jedź, bo jedź.
Co za łebski, to się dopiero nazywa, co? Ty weź tą ręką, to tak tam po plecach to mi nie jeździ, co?
Mm, Ziutek.
Zostaw mnie!
Musisz mnie po kombajn podrzucić, bo będzie lipa.
No właśnie, dziad przyszedł, e, wrócili z kolejnej imprezy manieczkowej. Niestety sąsiadowi za dobrze szło, że niestety e, musiał przekimać u mnie, bo już nie dał rady dotrwać e, do domu, no.
No, no, za daleko ty. Może to, pie- może to pięćset metrów, ale po manieczkach pięćset metrów to...
Ty. Nie, to, to ten wiatr tak wiał, nie? Taki...
No, halne wczoraj były.
<laughs> Tak zimno, ale jednak ciepło.
No, no, no. Strasznie duża grawitacja tutaj, jak z góry się idzie.
<laughs> Kinetycznie popieprzona. Grawitacja kinetycznie popieprzona, no. Także lecimy. Dzisiaj będziemy ostro rżnąć rzepak z tym sąsiadem moim, bo to już czas ten, ten dziad czerwony, czerwony grzyb. Sąsiad.
Wypadłem z ciągnika.
Kurna dziad.
Dobra, ja już pobiegnę do siebie.
Ja, ja wiedziałem, że, że tego to ty to widzę, a coś mnie na swoim materiale, do którego zapraszam na kanał do tego czerwonego grzyba, yy, no cholera jasna, jeszcze go trzymie chyba. Jeszcze nie trzeźwy.
Weź, wypadłem, ty, z tylnią szybę.
Ja się, ja się boję.
Czekaj, już mnie, już mnie podwieź, już tu doszłem, to...
Ja, <laughs> ja się...
Nie, ja ten, ja patrzyłem, czy buraki ładnie rosną, ty wykopywałem je tylko.
Ty sam jak ten, ty sam jak ten burak jesteś normalnie. A, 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 a czerwony jak cholera.
O, już się zaczęło. Ja, ja widzisz, ja fituję do Zetora.
A, fitujesz, kurna mać. Chyba do M F a i M T, M T Gruza. To się mówi.
Ej, no bez kitu, ja mam oba czerwone. Trzeba coś teraz w innym kolorze kupić, żeby była odmiana. Takiego może John Deere'a albo New Hollanda.
Dobra. Ja ci...
Dobra, no.
Kredyt chyba, żeby cię komornik zjadł. Jak ty nawet przystawkę masz czerwoną.
Dobra.
No.
No prowadź, bo ja, ja wiem, gdzie ty te pola masz.
To skrzynia zawyła... Ty, czekaj to, bo ja się tu muszę teraz tak zmieścić.
Ja to, ja to tędy nie zawinę.
No to musisz tamtą dłuższą stroną jechać, no. To jak wyjedziesz od, y, z podwórka, to jak do asfaltowej, to w prawo, a nie, w, nie prosto, ani w lewo.
Tam co ja kosiłem rzepak? U siebie?
No, niedaleko, niedaleko. Dobra, czekaj ta.
Dobra, to jadę.
Ja muszę tego sąsiada teraz przypilnować w ogóle, czy on tam gdzieś jest. O! Wait. Dobra. Bo jedzie. Pod chorąży zawsze zdąży.
Oporowo. Koguta nie mam.
Ta, bardzo oporowo.
A mam, ty. O.
Hm. Ja też mam.
Będziesz, będziesz stał na polu, czekał, będzie kogut, jak cię nie będzie pod rurą, to będę sypał na ziemię. W tym roku nowe zasady są.
No od kiedy? Tak? Dobra, to teraz zostań.
Nie, sąsiad, żartowałem, bo mnie nie stać na zgrabiarkę.
<laughs>
<laughs> Osina wielka, jedziem.
A on mu... A...
A czy wiesz, wiesz, że już teraz to za wiocho jesteśmy? To już nie Osina.
Hmm. To jakieś zadupie typowo ala Podlaskie pewnie.
Ja już otwieram browarka oporowo, żeby to szło.
Szkurna mać, no już alkoholik jeden, no a mówi, że nie będzie pił.
Jak tu samymi polnymi do domu, to chłopie, to, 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 to tu mnie nie złapią.
No a tu patrzysz nagle, łyję, łyję, dzień dobry, czy to sąsiad złodziej?
Takie...
Dmuchać proszę.
Tak. Tak, chyba byś musiał doniósł, donieść.
<laughs>
Kurde, ja tu patrzę, że po tym moim rzepaku to by się już jakaś uprawa przydała. Coś będzie trzeba kminić.
Hehe.
Sąsiad, mam do ciebie sprawę, ty, niecierpiąco zwłoki, może by my jakiego grubera kupili na spółę?
O to ja już to widzę, te nasze spółki.
No, bo coś by się przydało, jakiś uprawowy, ty, bo ja to nie mam nic. Ja tylko pługi mam i siewnik.
Dobra, ja tu zgaszę.
Albo jakiś kur...
Jedzie ten sąsiad.
no zobaczymy.
Jedzie, jedzie. Ale jedzie, jedzie. Czerwony grzyb.
Ty, ja się tu nie rozłożę, bo sąsiadowi...
No nie chcę ci się martwić, ale tu masz o tutaj takie piękną miejscóweczkę, żeby się rozłożyć. Nie, kurna, musiałaś tam zajechać. I po co kierunek ci na piaskówce? To ja się teraz zastanawiam. I po kiego ci ten kogut? Ta, w, ta, w krzaki, w krzaki.
Odepnij, odepniesz?
Ja, ja, ja wiem, że to taki gruz, ale no... Ja pierdzielę, no bez przesady, sąsiad. Nie musiałeś...
Gdzie w krzaki? Jeszcze do krzaków to jest daleka droga.
Aż nie mu... No ta, wca, wcale tu w kabinę nie walnie, no.
Dobra, odsuń się. Czekaj, bo tu spiąć to nie tak łatwo.
Ty, a dłuższego zaczepu to w tym Fornerschricie nie miałeś?
Eee, no to dobrze właśnie, że jest dłuższy. Kurde, faktycznie w krzaki.
<laughs> No wiadomo, swój do swego ciągnie, to.
Kur, krzywo. Uważaj, bo cię tam przyjadę zaraz.
Albo... Albo wybijasz szybę, albo podpinasz header, wybieraj.
O, wybrał podpięcie headera, będzie wybita szyba. O, kurna.
Nie będzie. Się zegno, to jest stara radziecka stal.
Od kiedy radziecka?
Dobra, uwaga. Znaczy ta. Enerdowska, tak?
No.
D D R-owska. No jakaś tam.
D D, w D D R-ku chyba, no.
Toż, no to niemiecka, no.
Hmm.
To jeszcze lepsza. Bywary Maschine Werken. Czy jakoś tak.
Patrz, mu się na niemieckie, patrz, tam mu się zebrało. Dobra, i no panie, sąsiad, rżniesz to to.
Bawary Motory. To?
Tak.
Dobra. Cicho.
O kurna, skrzynia gryfła.
Gagri, gagri, gagri. Nie, no poszło. Kurwa, jakieś dziwne dźwięki wydaje. Ty. Nie sypie. Chyba pusty, puste jest wszystko. Nie no dobra, trochę jednak sypie.
Puste to ty, pustą to ty masz głowę.
No, w miarę, w miarę coś tam leci do tego zbiornika, ci powiem.
Kurna mać. Ja tu sprawdzę, czy nic nie leci. Latarkę wyciągnę se.
E, no ci, ci powiem, że już, no, trochę je.
No i już aż kogut mrygata, już zbiornik, jadę.
Już, wyłączyłem się, nie czepiej.
<laughs> Ktoś mu.
Kabelki musiałem specjalnie rozerwać, bo tu jest na stałe zrobione.
<laughs>
Tu się zworę robi i się koguty świecą.
A później będzie stykał do akumulatorka.
No a jak?
<laughs>
Ty wiesz, że ja nie wiem, czy ja wokół objadę?
Hmm.
Nie, nie, no dobra, objadę.
Cholera jasna, to tak dobrze sypał, skurczybyk, no. Nie no, ja to będę zaraz w szoku.
No, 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 będzie, będzie dobrze, będzie dobrze. Nie powiem, że nie.
No, to to, to ty tu sąsiad działaj, a my so swoją, ja się swoją jakże magiczną mocą przeniosę e, do e, tutaj do Urgruza, czyli e, ciapka poczciwego, kepelka. No i lecimy tutaj jeszcze tam pięć sztuk e, <clears throat> tej, tej siano, siana mi zostało. Kiszonki. Na siano, na siano kiszonkę będziesz... Nie!
Siana czy siano kiszonka?
Siana, co ja mówię?
To siano!
Bo kurna takie to ciemne jak siano kiszonka.
No żeś narobił dziadostwa, potem na Oliksie będzie sprzedawał po dwieście złotych piękne siano pogodne.
No coś przynajmniej moje jest bez szuwaru, a nie jak twoje z szuwarem.
Moje jest bez szuwaru, tylko moje jest bardzo mało, bardzo delikatnie zbite.
I do dupy zbi... I do dupy zmienione. <laughs> Deli delikatnie w ziemię powpadane.
No, Sipma już nie wyrabia. Trzeba zmienić na Makhala. Jak, typo, jak typowy balociarz. Sipmy na Makhala i dobra.
Ta.
Ty, naprawdę nie wiem, czy dookoła objadę.
Ach, ale tam sypie.
No lepiej jak u mnie.
A widzisz, widać, to dobrze przyprawiał.
A, tam zaraz pójdę, przestawię kombajn, wszystko pójdzie z tyłu i tyle. Jeszcze mnie poddenerwuj.
Ja zamawiałem kombajn do zbioru zboża, a nie kombajn... Ty cielak mi uciekł, skurczy syn jeden, no. I brechta, no.
Jak kręci bączki. Już, już od tej, pewnie od tej, yy, od tego siana już mu tam odpala, no.
A to właśnie, a ty jezień-, jesienią ziemniaki będziesz miał jeszcze, nie?
No. Będzie akcja, będzie...
Oj, oj, masakra. Ale nie, ale ja będę miał w sumie kukurydzę na ten, na ziarno.
Kukurydza, kukurodzą może jeszcze, co?
Kukurydza smażona, grillowana.
Ta. Jak sąsiad będzie miał zbiornik, to mów.
Lody, lody na patyku.
Patrz ta.
No jeszcze nie mam. Ale no ci powiem, że nie mogę tu przyspieszyć, bo się zapycha wszystko. Jadę tak z, nie wiem, z pięć na godzinę mnie na G P S-ie pokazuje na tym, na telefonie.
Kurwa.
Więc jest oporowo.
Łe!
Jeszcze nawet jednego, jeszcze nawet jednego kółka nie zrobiłem.
Bo w krzaki. Zaraz krzaki będą, cholera jasna.
Więc, więc jest oporowo.
No to bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No tutaj powoli trzeba się brać za prace pożniwne. Pewnie w następnym odcinku ja będę zaczynał.
Heh. Dopiero co się żniwa zaczęły, już prace po żniwa, co widzi ta?
No ale po rzepakach już trzeba coś ruszać.
A.
Czy pewnie... Ja pewnie jeszcze tylko jeden odcinek sobie ze żniw zrobię. Ty! Ja ci nie chcę nic mówić, ale ty mnie tu podjedź, bo naprawdę nie obrócę.
Jasny gwint, aż do sąsiada na pole trafiłem. <clears throat> Dobra, palimy. Jak ja ci tam mam wja-, A, dobra, tam bo bokiem może. Jadę.
No, no, no.
No teraz.
Ja już
A jest tutaj.
ru-, rurę rozkładam. Co, sypię, sypiem czy nie?
Ru, ru. Sypiem, sypiem.
Czy się zatrzymać?
Tylko najpierw muszę do, dojechać powoli.
To...
O. Dobra. I idzie czarne złoto.
Dobra, to dawaj, nie będziemy czasu tracić.
Tylko musi...
Oj.
Na godzinę nie wiem ile jedziesz, ale dobra.
No. Stój!
Hm.
Pięć.
Urna. To i tak będziesz musiał na końcu się zatrzymać, bo to trzeba tu wysypać na spokojnie, żebyś nie zawracał mi tu.
Dobra, pusto. Możesz jechać.
Już?
No.
Ja pierdzielę, ta czarna tekstura.
Ty, ja, ja nie wiem, czy ten, ja nie wiem, czy to na przyczepę wejdzie.
No raczej nie. Chyba będę musiał na bieżąco sprzedawać.
Zastanawiam, jak to zrobić.
A nie, do bina sobie wpierdzielę, dobra.
No.
Ja cię nie mogę, te czarne tekstury. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, jak to naprawić, bo ja nie mam pojęcia. <clears throat> Ach, ta nieszczęsna dwudziestka piątka. I osina wiecznie żywa.
O!
Kurwa, coś gruchło.
Cholera jasna, taki złom. Już się rozsypał?
Kurwa. Już poszło? Po żniwowaniu?
Kurwa.
A, dobra, tu napinacz poszedł, czekaj. Mam śrubę, zaraz naprawię.
Kurwa się czai normalnie sąsiad.
Już, już się, już się bałem. Dobra, czekaj, biorę śrubę.
No, bez młota to nie robota.
Szybko. Raz, pach, ciach. E, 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 o, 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 dobra, można młócić dalej.
Kurwa, szybko tą śrubę wsadził i jedzie dalej.
Chłopie, ja przygotowany. Myślisz, że ja za każdym razem jakby ten napinacz poszedł i bym stał godzinę, to bym nie nakosił zbytnio. By się ten kombajn nie zwrócił. Ej, no ale naprawdę giga fajnie ci sypie. Trochę aż zazdroszczę.
<laughs>
Ja, mo ja może na tym się odrobię. Na, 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 na. Na pszenicy.
No zobaczymy.
Zobaczymy.
Może, może. Może się uda.
W ogóle tak rozkminiałem ostatnio. E, jakby wyszło szpakowo, to będziemy się przenosić, czy nie?
Pewnie tak.
No ale pewnie maszyny zostaną, co?
Tak, tak, no bo to chodzi o dopracowanie mapki.
No, bo jednak wolałbym na tym. Zrobimy sobie najwyżej sezon na przykład na tej, a sobie potem się przeniesiemy, zobaczymy.
Taż.
Czy pewnie zanim szpakowo wyjdzie, to i tak jeszcze trochę minie.
Najprawdopodobniej tak będzie. Ja też tak sądzę.
Ten, ten ciągnik rozpalony zostawił. E, no tak. To go na paliwo nie stać?
O co ci chodzi? Czepiasz się, musi się docierać dobrze.
On się chyba zaciera, nie dociera.
Nie, nie, to, to nie twój, mój to nie twój, że bez oleju jeździ albo na oleju z frytkownicy.
No widzisz, ale M T Z na oleju w sprytkownicy to lepiej, lepiej chodzi niż na zwykłym.
<laughs> Nie, nie, to ruskie łamiąca nie, nie, nie odgniotca, no.
W oleju, w oleju, znaczy w M T Z jak olej nie cieknie, to znaczy, że go nie ma, nie? To już jest pie-, pierwsza oznaka, że dzieje się źle.
No właśnie. A u ciebie właśnie olej nie ciknie, bo go nie ma.
Nie no, cieknie trochę.
Ech.
Ale no tak teraz się zastanawiam. Ty, te pole może trochę większe od mojego, ale... Ale i tak, jak to sypie. W szoku. Ja, u mnie cała, nie cała przyczepa jest, a tutaj będzie pewnie z dwie.
A tu już ostatnie... Przedostatnią sztukę słom tego siana już zbieram. Teraz już będzie sianko już ściągnięte pod dach dla cielaków.
Powoli.
Ty masz cielaki, czy i cielaki i krowy?
Cielaki na razie, bo świeża partia.
A, bo ty masz mięsne.
No i mleczne.
A. To, to ten. No ogólnie my jesteśmy tak podzieleni, że co, że u mnie są mleczne, typowy taki bamber, tak jak mówiliśmy, że krowiarz, a ty taki bardziej, że roślinki, o.
W... Różnorodny. No różnorodny taki.
No.
Troszeczkę by...
Nawet po gospach widać, u mnie jest tak trochę dziadowo, a u ciebie już tak bardziej,
Kolorowo.
no już bardziej tak podwórku utwardzone, szopy nastawiane.
Szopkę to my tu mamy na, tym, na tej wsi.
Jo. Ty drugi objazd, drugi zbiornik będzie.
O cholera. Ale to i tak chyba dociągniesz do końca, czy nie?
No dojadę, dojadę teraz.
No to akurat ja już tutaj ostatnią kulkę.
Ale, dru ale druga przyczepa będzie jeszcze potrzebna.
O, to trzeba, albo bina będę rozkładał i tyle, no.
No jedź sobie rozłóż, wykipruj i przyjedziesz najwyżej.
No nie mam wyjścia w takiej sytuacji, to jak? I tak sypię.
Zaraz zobaczę, zaraz będę, dojadę do końca, będę sypał <clears throat> i ci powiem, czy jest pełno, czy nie.
Dobra, już sobie trzydziestkę tutaj zostawię. Przewiewu, a ja już będę tutaj. O. Dobra. To teraz z buta popyndalamy na pole. Bez żadnych magicznych sztuczek. Przez płot oczywiście przeskoczę. I polami na skróty. Podeptam przez sąsiada rzepak, tam gdzie był. Cholera jasna. Drepu, dep, drepu, dreptu, normalnie szybka akcja. O kurwa, zaraz zadyszki dostanę. Tu przez te busze cholerne, no.
Busze. Ty, ty przez buszę to na, ty przez buszę to na, na manieczkach żeś tam.
Jaki tu jest burz. <laughs> Wiedziałem, że on tam powie.
<laughs> Ty jeszcze, jeszcze, jeszcze chyba niepełne.
Kurna, tu bez piły, bez... Bez pod, bez pod tej podcinarki i piły nie podchodź.
Wiesz co, ci powiem? Ja wysypałem, dojadę do końca, poprzeczniak zrobię i ci wysypię i może będziesz mógł jechać, bo już na pewno będzie pełno.
Dobra, tylko najpierw muszę dobiegnąć, a zadyszkę zaraz dostanę chyba. Oż kurwa, się człowiek zamęczy. Uff, dobra, biegnim! Biegnim! Kurwa. Słaba kondycja chyba musi coś.
Zawału dostajesz, trzeba jakiś rower kupić.
Hulajnogę od razu.
No ale wiesz, rower byś na przyczepę wrzucił i by było fajnie.
Szkurwa. Nie no serio, te tekstury to chyba jakoś trzeba naprawić, bo pierun mnie zaraz szlak jasny z tym trafi, no.
Bo ty na singlu też to masz, nie?
No właśnie nie wiem, co, o to, czego to zależy, dajcie znać w ogóle w komentarzach. Albo...
Weź podjedź. To ci dos- dosypię.
Kurde mo... To jeszcze?
Nie ma pustych przejazdów.
Dobra. Eee, sąsiad, a co to tam ma być przy miedzy tutaj?
To ty tam z drugiej strony nie jedź, bo zawału dostaniesz.
<laughs> Dobra, specjalnie.
Kamienie leży, ja nie... Stój.
Specjalnie objadę.
Kamienie leży, ja nie będę... Ja nie będę ten...
No to, pe...
Kamieni wciągał, bo ty chcesz kilo zboża więcej.
no, to pewnie ten... No to pewnie...
Jeszcze ten, dobra, to jedź tam, ustój na poprzeczniaku.
To pewnie ten sąsiad drugi złodziej tutaj nawalił kamieni, no.
Albo, albo najlepiej to weź, jedź koło mnie, będziemy od razu. No bo dobra, no.
Dobra, już teraz przejechałem, to wiesz. Na spokojnie, nie?
Dosypię ci do końca, po co masz jeździć na pusto?
No a jak? Tylko na spokojnie, trzymaj tam sąsiad fason, nie?
Jo, jo. Jo, jo.
Kurde no.
Ale ładnie to wygląda.
O matko boska, włączyłem konsolę niechcący. <laughs>
No jak coś od czegoś sypie. Widziałem.
No.
Ale po aktualizacji, bo wcześniej aż tak nie sypało. Coś już wprowadzili znowu.
No na to wychodzi.
Ugi bugi.
Tak. Długi, ługi bugi odcinek nie będzie znowu zbyt długi.
Nie, z tej serii chyba tak po dwadzieścia minut około mają, nie?
No coś koło tego. Tak jest to przewidywane.
Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj.
No ja czekam cały czas.
Chyba nie mogłeś dziesięć centymetrów bliżej, co?
<laughs> Tak wyszło.
Jeszcze niepełna.
Dobra, sąsiad, jedziemy, bo zej...
No czekaj, jeszcze, jeszcze ci wlezie, no.
Ja pierdzielę.
Weź, ja zawinę, a ty mi podjedź z boku, będziemy dosypywać od razu i dobra.
O. A te pole to jest większe od twojego, to też inaczej.
No, już teraz wiesz, teraz to przejazd nie będzie zbiornik, bo będzie się...
No zwężać, niestety.
No ale dużo na tą autosankę włazi.
Skubana. Ja pierdzielę, sypię, sypię i bardzo dobrze.
No, będą...
<laughs> Ile tego jeszcze?
Będą nowe nabytki. Ty objechał, objechałbym dookoła.
Ja...
No objadę, zobaczysz.
No co jest grane, ty dobra. Ja tu zaraz...
Dobra, jedź, wykipruj.
Ta, bo to nie ma co. Zaraz będzie mi się rozsypywać to to jak woda.
Jo.
Dobra, łogiń. Rura.
Ja w tym czasie akurat na kosze.
Ta, to ja akurat wysypię i się pożegnam z wami akurat. Nie ma co tego ciągnąć. I, i łogiń na tłoki.
E, e, e.
Jo.
I zaraz będzie akurat elegancko.
A ty co w następnym sezonie kupujesz kombajn?
Ty no, jak, jak nerka mi podpowie, żeby kupić, to kupię.
Jak nerka? Czemu nerka?
<laughs> Bo, mnie, bo jak coś kup, mam kupić, to mnie nerka boli.
Aha. Rozumiem, rozumiem.
No.
A na dwa byśmy tu oporowo już lecieli.
Człowieku.
Człowieku, mamy pola blisko siebie, specjalnie było, który szybciej skosi. Myśmy szli na zawody. Kiedyś ten, kiedyś tata mi opowiadał, jak wziął kogoś tam na usługę bizonem i z, bo i z boku też drugi kosił.
No.
To, że się podobno ścigali, który szybciej.
<laughs> Kurna, to nieźle, ta, żeby mu na pompie jeszcze podkręcał.
Nie wiem, nie wiem.
Albo tam specjalnie trochę więcej gubi, aby szybciej skosić.
Ostatnio, no, pewnie tak. Ostatnio na TikToku widziałem, naprawiali jakiegoś New Hollanda chyba. I facet wsi- y, wszedł na silnik, coś tam robił, co nie? I zwarcie zrobił.
No, no, no.
I ten New Holland przypierdzielił w słup.
Ja pierdzie.
Tylko dobrze, że wiesz, że dupo, nie? To tam się nic nie stało.
No, to tam pół biedy. Dupa to dupa, no.
Dupa to dupa. Każda fajna.
Ta.
Ty już na gospodarstwie, czy nie?
Prawie w, w bramę przypieprzyłem trochę, no kurna. Z tego pędu, no już na gospodarstwie, no. Słabo. Słabo skręciłem kierownicą.
No to akurat przyjedziesz, to będzie sto procent. Bo mam właśnie, właśnie zaraz pięćdziesiąt, więc na luzie.
Dobra, teraz tak. Wie, wie.
Pół zbiornika jest.
Hmm. E, teraz tu będę musiał... Aha, fajnie. Tylko zapomniałem, jak się kiprowało z tym.
Pomóc ci?
No, zobacz, to tu działa. Niby trigger jest.
Pokaż. No to ci leci, tak?
A, to po D było, no to już wiele wyjaśnia. No, ale to to się niech to sypie. A w tym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam do kolejnych odcinków na kanał sąsiada. I do następnego. Trzymajcie się. Na razie i cześć!
Elo, elo.